Dziwny jest ten świat.
Dobry wieczór Państwu. <clears throat> Przepraszam bardzo, że ja jakoś tak <clears throat> schrypłam troszkę, ale to z samego słuchania tego, co przed chwilą właśnie słyszeliśmy. Więc witam Państwa Lidia Wysocka, niezmiennie serdecznie. Nie umiem sobie odmówić przyjemności zaprezentowania moich rozmówców Stanisława Grochowiaka, Jerzego Krzysztonia, Witolda Rutkiewicza, Zygmunta Kałużyńskiego. Myślę, że dyskusja będzie chyba burzliwa, ponieważ osoba, którą zaprezentujemy, jest osobą niesłychanie kontrowersyjną, no i wzbudzającą, trzeba przyznać, w społeczeństwie mieszane uczucia.
Właśnie, właśnie. Ja chciałem wam przypomnieć taką jedną rzecz, najpierw śmieszną. Otóż byliśmy wczoraj na kolacji w restauracji MDM i żeśmy sobie zamówili sznycelki cielęce. I zjawił się pewien pan, który usiadł nieopodal i również zaczął młócić kotlecik cielęcy. Był to pan Czesław Niemen, ale mieliśmy długie wątpliwości, kto zacz, dlatego że przyszedł w jakimś takim złotym szamerunku z kobiecym włosem i w jakichś takich czerwonych rajstopach. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, żeby nakreślić tutaj pewną atmosferę, jaka wydarzeniom pewnym muzycznym czy pieśniarskim towarzyszy. Otóż tworzy się już jakiś pewien mit takiego młodziana, dziwnie ubranego, udającego dziewczynę, właściwie zupełnie sfeminizowanego, wokół którego szaleją nastolatki w nim zakochane. To jest pierwszy problem, który tutaj chciałbym poruszyć.